Wiele chorób, a w tym tych najcięższych, spowodowane jest gromadzeniem się toksyn w naszym organizmie. Jednymi z najbardziej niebezpiecznych są metale ciężkie, które doprowadzają do zaburzenia pracy naszych komórek, a nawet ich uszkodzenia. I właśnie z tego powodu powinniśmy zrobić wszystko, co tylko możliwe, by nasza dieta zawierała w sobie produkty spożywcze, które po pierwsze blokują przedostawanie się tych związków do wnętrza naszego organizmu, a kolejno pomagają się ich pozbyć. I właśnie w tym filmie przedstawię Państwu listę produktów, które pozwolą nam osiągnąć ten cel. Bo jak się Państwo zaraz przekonacie, na przykład owoce cytrusowe zawierają w sobie substancje, które zwiększają wydalanie toksycznego ołowiu o ponad 560%. Świetnie usuwają również kadm. Zanim jednak do tego dojdę, uzmysłowię Państwu, dlaczego usuwanie toksyn z organizmu, w tym na przykład metali ciężkich, jest tak ważne dla naszego ciała. Otóż rok temu, w 2023 roku pojawiła się metaanaliza, czyli badanie najwyższej rangi, które wskazuje na połączenie pomiędzy narażeniem na kadm a ryzykiem rozwoju raka piersi. W badaniu sprzed roku pod tytułem Narażenie na kadm i ryzyko raka piersi czytamy: w tej analizie, która zasięgiem obejmowała aż 18 badań, ustalono, iż we wszystkich badaniach ryzyko raka piersi było zwiększone u kobiet narażonych na wyższe stężenie kadmu. I to jest tylko jedno z kilkudziesięciu badań, które wskazuje właśnie na takie zależności. I mowa nie tylko o chorobach nowotworowych, ale również na przykład o chorobach neurodegeneracyjnych. I tutaj od razu dodam, że przywołując do tablicy choroby nowotworowe, ja nie zamierzam absolutnie nikogo straszyć. Moim celem jest uświadamianie. Uświadamianie, że tym chorobom możemy zapobiegać, bo ich leczenie, jak mało których chorób, jest naprawdę nieskuteczne. Słowo rak czy też nowotwór nie powinno być słowem tabu. I pamiętajmy, lepiej jest zapobiegać niż leczyć. A skoro już to wiemy, odpowiedzmy sobie na pytanie, jakie produkty włączone do naszej diety pozwolą nam ograniczyć wchłanianie toksyn oraz usprawnić ich wydalanie poza nasze ciało. A skoro na początku filmu przywołałem do tablicy cytrusy, to dzisiejszy film właśnie od nich rozpoczniemy. Co takiego magicznego jest w pomarańczach, cytrynach czy też w grejpfrutach, że tak wybitnie dobrze radzą sobie z ołowiem, który wiążą w jelitach i usuwają poza ciało? Otóż pamiętajmy, owoce cytrusowe stanowią obfite źródło pektyn cytrusowych, czyli jednego z rodzajów błonnika. Po co w ogóle mówię o pektynach? Otóż w jednym z badań u osób, które przez 5 dni przyjmowały 15 gramów pektyn cytrusowych, a szóstego dnia zwiększyły tę dawkę do 20 gramów, doszło do zwiększenia wydalania toksycznych substancji wraz z moczem. I proszę mi wierzyć, że różnice te były wręcz kolosalne.
Dla przykładu, szóstego dnia wydalanie ołowiu wraz z moczem wzrosło aż, uwaga, o 560%. W przypadku kadmu z kolei wzrost ten wynosił ponad 150%. Kadmu, który, przypomnę, na początku filmu powiązano z rakiem piersi. Sami Państwo przyznacie, że dane te robią wrażenie. Radziłbym zatem wprowadzić owoce cytrusowe do swojej diety, w szczególności paniom po menopauzie. Doradzałbym również z tego miejsca przestać wierzyć w bardzo szkodliwe mity, jakoby owoce były szkodliwe, ponieważ zawierają w sobie fruktozę. Jest to wyjątkowo szkodliwy mit i rozprawiłem się z nim w jednym ze swoich filmów, do którego miniatura wygląda właśnie w ten sposób. Zachęcam do jego obejrzenia. A kolejny punkt naszej dzisiejszej listy poświęcę azjatyckiej królowie przypraw, czyli kurkumie. Ci z Państwa, którzy regularnie oglądają moje filmy, na pewno pamiętają, że kryje się w niej pewien wyjątkowy związek o nazwie kurkumina. Jak zapewne się Państwo domyślacie, to właśnie on odpowiada za jej działanie detoksykujące. W jednym z badań na zwierzętach naukowcy zaobserwowali, że kurkumina jest skutecznym środkiem terapeutycznym przy zatruciu rtęcią. Jeszcze inna analiza wykazała, że kurkumina łagodzi toksyczny wpływ metali ciężkich na tkanki dzięki jej właściwościom przeciwutleniającym. Ale to nie wszystko. Na uwagę zasługuje również fakt, że kurkumina stymuluje produkcję glutationu, czyli najsilniejszej cząsteczki usuwającej toksyny z naszego ciała, która to cząsteczka jest produkowana przez nasz organizm. Zatem dzięki niej stajemy się ogólnie odporniejsi na toksyny, nie tylko na metale ciężkie. Jak zatem widać, kurkuma prócz tego, że świetnie radzi sobie z przewlekłym stanem zapalnym, w tym samym czasie wspomaga nasze ciało w walce z toksynami. A skoro już zacząłem temat przypraw, to pozwolę sobie go kontynuować i opowiem Państwu co nieco o kolendrze. Tutaj ponownie posłużę się badaniem przeprowadzonym na zwierzętach, a zaobserwowano w nim, że kolendra znacząco zmniejsza odkładanie się ołowiu w kościach, a także chroni przed poważnym uszkodzeniem nerek wywołanym tym metalem. Aby dosadniej pokazać Państwu, jak ogromna moc drzemie w tej niepozornej przyprawie, odniosę się do jeszcze jednej analizy, w której ośmiotygodniowa kuracja z zastosowaniem ekstraktu z liści kolendry zmniejszyła stężenie arsenu, kadmu w nerkach zwierząt. Tutaj tylko dodam, że wyjątkowość kolendry polega na tym, że potrafi ona po pierwsze wiązać toksyny z przewodu pokarmowego, a tym samym blokować przedostawanie się ich do wnętrza naszego ciała, ale jak widzieliśmy na powyższym badaniu, potrafi także usuwać toksyny, które już zalegają w naszym ciele. To jest wyjątkowa właściwość, gdyż nie każda roślina ją posiada. A my przejdźmy dalej. Teraz wywołam na środek produkt, który na pewno macie Państwo w swojej kuchni, czyli czosnek. Jak się okazuje, roślina ta to wręcz tarcza ochronna, która chroni nas przed toksynami.
Na potwierdzenie swoich słów pokażę Państwu pewną analizę, w której podawanie czosnku razem z metalami ciężkimi ograniczyło odkładanie się tych związków w wątrobie, nerkach, kościach oraz jądrach. A przeglądając literaturę naukową do dzisiejszego odcinka udało mi się znaleźć jeszcze jedną bardzo ciekawą obserwację. Tym razem przeprowadzoną na pracownikach fabryki akumulatorów samochodowych, w której codzienne spożywanie czosnku przez 4 tygodnie obniżyło u nich poziom ołowiu we krwi o 19%. Akumulatory, przypomnę, zawierają w sobie ołów, który paruje podczas procesu produkcji. Zatem od dziś pamiętajmy, czosnek to nie tylko wsparcie dla naszej odporności, ale także wyraźna pomoc w walce z toksynami. Przejdźmy teraz do kolejnego punktu, pozostając jeszcze przez chwilę w królestwie warzyw i porozmawiajmy o pomidorach. Co one w sobie takiego zawierają, że pomagają nam w walce z toksynami? Odpowiedź brzmi likopen. Moi stali widzowie już niejednokrotnie mieli okazję usłyszeć o tym wyjątkowym jegomościu. I dzisiaj poznamy kolejny element świadczący o jego wyjątkowości, a będą nim właściwości detoksykacyjne. Proszę mi wierzyć, ma on tutaj naprawdę sporo do zaoferowania. Jedno z badań dostarcza nam informacji, że, cytuję niemal słowo w słowo, wysokie spożycie likopenu skutecznie zmniejsza ryzyko kumulacji naturalnych toksyn, a w tym mykotoksyn, toksyn bakteryjnych, chemicznych, a w tym metali ciężkich, pestycydów i herbicydów. Aby postawić kropkę nad i, odniosę się do jeszcze jednej analizy, która dostarcza nam dowodów, że spożycie pomidorów ogranicza gromadzenie się metali ciężkich w wątrobie. Akurat w tym przypadku pod lupę wzięto rtęć, ołów i kadm. Jakie jeszcze produkty pomogą nam uporać się z toksynami? Po przeanalizowaniu licznych badań naukowych bez wahania stwierdzam, że kolejne miejsce na podium należy przyznać brokułom. Dlaczego właśnie im? Wystarczy, że spojrzymy do wniosków jednego z badań, a dowiemy się z niego, że brokuły skutecznie zmniejszają uszkodzenie wątroby i nerek, a do tego poprawiają ich pracę po zatruciu arsenem. Ale to nie koniec dobrych informacji, ponieważ okazuje się również, że brokuły, a dokładniej mówiąc ekstrakt z ich nasion i kiełków, neutralizują działanie niektórych szkodliwych i rakotwórczych związków, które znajdują się w zanieczyszczonym powietrzu oraz dymie papierosowym. A ponieważ żyjemy w świecie, w którym ucieczka od wszechobecnych i otaczających nas toksyn wydaje się być po prostu niemożliwa, zatem wniosek z tego punktu płynie taki, że brokuły powinny być stałym i nieodłącznym elementem naszej diety.
A skąd w ogóle bierze się takie działanie brokułów? Otóż cząsteczka, która posiada takie działanie i zawarta jest w brokułach, to sulforafan, o którym już niejednokrotnie mieliście Państwo okazję usłyszeć w moich filmach. Idźmy dalej. Nasza dzisiejsza lista byłaby niekompletna bez owoców jagodowych, takich jak borówki, jagody czy też na przykład porzeczki, truskawki. Dlaczego o nich wspominam? Przede wszystkim ze względu na obecne w nich antocyjany. Nie dość, że związki te wykazują silne właściwości przeciwutleniające, to jeszcze wspierają drugą fazę detoksykacji organizmu. Jest to taki etap, w którym toksyny zyskują zdolność do rozpuszczania w wodzie, dzięki czemu organizm może je wydalić wraz z moczem na zewnątrz. A poruszając temat antocyjanów, warto wspomnieć również tak trochę na boku, że zmniejszają one toksyczność złogów beta-amyloidu, które coraz częściej obwiniane są za rozwój choroby Alzheimera. Jak zatem widać, w tych małych kuleczkach drzemie niejedna tajemnica. A teraz przejdźmy do kolejnej rośliny, czyli do arbuza. Dlaczego arbuz może pomóc w detoksykacji organizmu? Otóż arbuz jest dobrym źródłem cytruliny, jednego z aminokwasów biorących udział w cyklu mocznikowym. Jest to taki proces, w którym toksyczny amoniak zostaje przekształcony w mocznik, a następnie przefiltrowany przez nasze nerki i oczywiście wydalany wraz z moczem. Jakby nie patrzeć, to jest ważna forma detoksykacji naszego ciała. A my zakończmy temat owoców, ponieważ mam Państwu do przedstawienia jeszcze kilka innych, naturalnych miotełek wymiatających toksyczne substancje z naszego ustroju. W tym punkcie chciałbym przyjrzeć się wspólnie z Państwem właściwościom alg, na przykład chlorelli. Co takiego ma do zaoferowania w kontekście usuwania toksyn z naszego organizmu? Przeglądając publikacje naukowe na jej temat, niejednokrotnie natrafiłem na informację, że posiada ona zdolność do wiązania metali ciężkich w organizmie. Ale nie tylko. Możemy dowiedzieć się z nich również, że algi zmniejszają toksyczność kadmu oraz ołowiu kumulujących się w wątrobie, nerkach oraz mózgu. Chętnie podzielę się z Państwem wnioskami jeszcze jednej ciekawej analizy, tym razem dotyczącej ludzi. Otóż zaobserwowano w nim, że mleko mam, które suplementowały chlorellę w ciąży, jest mniej zanieczyszczone dioksynami. Dodam, że są to bardzo toksyczne związki, które wdychamy wraz z zanieczyszczonym smogiem powietrzem, którym przypisuje się nawet właściwości rakotwórcze. Jak zatem widać, mimo iż chlorella wprowadzana jest do nas drogą doustną, to jej metabolity krążące we krwi zmniejszają stężenie toksyn, które wdychamy. A my przejdźmy dalej. W procesie detoksykacji organizmu warto również uwzględnić w swoim jadłospisie produkty, które są bogate w witaminę C.
Wbrew pozorom jej wartościowym źródłem są nie tylko cytrusy. Aby dostarczyć sobie jej solidną porcję, polecam sięgać również po paprykę, natkę pietruszki, brukselkę oraz wspomniane już dzisiaj owoce jagodowe. A dlaczego w ogóle przywołuję tutaj witaminę C? Przede wszystkim dlatego, że obniża ono poziom niektórych metali ciężkich w naszym organizmie. Świetnie pokazuje to pewne badanie, któremu poddano dorosłych palaczy wypalających minimum jedną paczkę papierosów dziennie. Ci badani zostali podzieleni na trzy grupy, po czym przez 4 tygodnie poddawano im placebo, czyli nieczynną substancję, która wyglądem zbliżona była do witaminy C, bądź też witaminę C w ilości od 200 do 1000 mg dziennie. I co się okazało? Ano to, że u mężczyzn przyjmujących 1000 mg witaminy C poziom ołowiu we krwi obniżył się aż o 81% i to już po tygodniu jej suplementowania. Idźmy dalej. Na pewno zdążyliście Państwo zauważyć, zwłaszcza jeśli regularnie zaglądacie na mój kanał, że w swoich filmach dość często wspominam o florze jelitowej. I zapewne, jak się Państwo domyślacie, dzisiaj zrobię to samo. Bez zbędnego przeciągania powiem, że według obserwacji naukowców takim skutecznym narzędziem w walce z toksynami, które kumulują się w naszym organizmie, są pożyteczne kultury bakterii, które możemy pozyskać z fermentowanych produktów. Najsilniejsze działanie w tym zakresie wykazują bakterie z grupy Lactobacillus. Z publikacji naukowych dowiadujemy się, że cechują się one wysoką zdolnością do wiązania metali ciężkich, a w tym aluminium, ołowiu, kadmu oraz arsenu. Jeśli natomiast chcecie, aby flora bakteryjna w Państwa jelitach miała co jeść, to prócz probiotyków, czyli tych kultur bakterii, na przykład z kiszonek, to pamiętajcie, aby wdrożyć do swojej diety prebiotyki, czyli te produkty, które te bakterie odżywiają. Świetnie jako pokarm dla bakterii sprawdzą się m.in. pomidory, karczochy, cebula, czosnek czy szparagi. Przechodząc do kolejnego punktu, powiem tak. My tu gadu gadu, a wciąż nie powiedzieliśmy o jednej z najważniejszych rzeczy, czyli o wodzie. W naszym ciele nieustannie zachodzą rozmaite procesy, podczas których dochodzi do uwalniania różnych, nazwijmy tak to, odpadów. I to właśnie woda pomaga nam je transportować i usuwać wraz z moczem i kałem poza ciało. Zatem woda jest nośnikiem toksyn wydalanych na zewnątrz. Pijąc ją regularnie, wspomagamy procesy oczyszczania ciała. A zanim przejdę dalej, podzielę się z Państwem taką wskazówką, aby pić wodę regularnie i małymi łykami, a nie tylko w momencie, gdy poczujecie Państwo pragnienie. Dzięki temu dotrze ona tam, gdzie powinna, czyli do komórek Państwa ciała, gdzie zachodzą procesy oczyszczania, rozpuszczania toksyn i wydalania na zewnątrz wraz z wodą.
I tym oto sposobem dotarliśmy do ostatniego punktu naszej dzisiejszej listy, a opowiem w nim o węglu aktywnym. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale od wielu lat jest on stosowany w przypadku przedawkowania niektórych leków. Obserwacje wykazały, że spożycie od 50 do 100 gramów węgla aktywnego w przeciągu 5 minut od zażycia leku może zmniejszyć jego wchłanianie nawet o 74%. Ale uwaga, muszę to dodać dla rzetelności tego materiału, że węgiel aktywny dobrze radzi sobie przy zatruciu lekami, jednak nie jest już aż tak skuteczny przy zatruciu alkoholem czy metalami ciężkimi. A na koniec tego filmu ostrzegam Państwa przed oszustami, którzy wykorzystują mój wizerunek do reklamowania preparatów niewiadomego pochodzenia. Mój wizerunek i wizerunek pani Skrzyneckiej oszuści wykorzystali do promowania preparatu KetoSlim oraz Acardin. Oszuści bezkarnie wykorzystują moją twarz do promowania dziesiątek niewiadomego pochodzenia preparatów. Od preparatów na pasożyty, po maści na ból stawów. Dlatego oświadczam, że moje oryginalne witaminy oraz suplementy, czyli suplementy marki Skoczylas, odnajdziecie Państwo w zielarniach, w aptekach i sklepach ze zdrową żywnością oraz, co ważne, na mojej oficjalnej stronie marekskoczylas.pl, do której link zawsze umieszczam w opisie filmu. Zatem kolejnym razem, gdy zobaczycie Państwo moją twarz doklejoną do reklamy na stronie innej niż mój kanał na YouTubie, to proszę się nie dać nabrać. A na dziś z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Jak zawsze zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.